Witam Was w kolejnym odcinku. O, mianowicie do, jakby to powiedzieć, kontynuacji tego dnia ze prawdziwkami. I idziemy na kureczki zobaczyć, nachapać się tych kureczek. Mam nadzieję, że uda się coś capnąć o, tych kurek, ale powinny być. Powinny być. Na pewno na tamtym miejscu, natomiast na tym stanowisku, no nie wiem, czy będą, czy nie. E, może ktoś tu rano już grasuje i mógł nas wyprzedzić też, nie? Więc zobaczymy. Będziemy się widzieć już przy jakichś grzybach, e, w lesie wilgotno i tak dalej. E, ładnie to wygląda. Dzisiaj taki mniej słoneczny dzień trochę. No ale, ale jednak ciepło. Ciepło i wilgotno w lasach, więc to daje nam szansę na znalezienie paru nastu może kurek. Zobaczymy, jak będzie. Także zapraszam Was do oglądania. Mamy, rozbijamy pierwszy kurnik. A więc tak, jedna, druga i trzecia tu będzie. O, cała familia. Zobaczcie. Tu mamy tą poprzednią. Tu jest jedna malutka. Tu jest jedna. Oj, nóżkę oberwałem. Druga i trzecia, czwarta. Jeszcze obejdę sobie. Zobaczę, czy nie ma kolejnych. Wam też oczywiście pokażę, czy nie ma kolejnych jakichś zdobyczy. Nie. Nie ma. Tam mały kurniczek rozbity. Znalazłem wcześniej dwie, ale to takie mizarodki też. Więc co, coś tam jest. Dobra. Tniemy i do koszyka. Gołąbek jaki piękny. Solidna sztunia. Wielki jak cholera. No zobaczymy jeszcze tutaj ten skraj lasu. Generalnie w środku to tak nic nie ma. Tamte też to tak wychodziły trochę. Jeszcze znalazłem tam dwie takie w głębi. Jakby. Więc no tu to zawsze szału nie ma, nie? To znaczy zawsze, no kiedyś tu był szał, ale się skończyło. Poszła w otchłań.
Także kurkowo tutaj to już jest taki dawny temat. Szkoda, bo to było bardzo piękne miejsce tutaj. Rypałem ogromne ilości tych kurek. No ale czasem i tak bywa, się przenoszą, więc idziemy za nimi głębiej. Wpadamy jak przecinaki i szukamy. Mamy tutaj bankowo, że poznajduję jakieś kurki. Tylko kwestia, gdzie już widzę jedną. To muszę tak wejść, żeby nie podeptać następnych, nie? O, o tym mówię właśnie, ale tu ktoś zbiera. Tu ktoś regularnie zbiera, nie? O, proszę bardzo, jest. Tu jest następna. Są bardzo ładne. Żebym, rzekłbym wypasione. O, zobaczcie, jakie spaślaczki. To są kurki. Konkretne. Tu widziałem jedną. Gdzie ja ją widziałem teraz? Będzie problem ją teraz znaleźć. Tu jest, dobra. No ta jest malutka w porównaniu do reszty. Ale tutaj jest parę takich miejsc. Ja sobie potnę, ale widzę kurę tam. No, tutaj się nachapiemy. To będzie to. To będzie to. Tu takiej ilości, że trzeba będzie na rynku sprzedawać, bo nie będzie co z tym zrobić. Dobra, tu mamy jeszcze takiego kurczaka, że się zawinął. Jak on tutaj to zrobił? Aha, tu jest patyk. Dobra. O, zobaczcie. To już jest kura. Kurczę mać. Tutaj jest obok was. To zaraz wam pokażę. Taka mniejsza kurka. Ale tu jest bydle. Spróbuję to tak nagrać, żebyście... Dobrze? Dobrze. Patrzcie. Tu jest bydle. O! O! Kurki. Ta jest ładna, ta jest twarda, no. One w tym mchu, to wiecie, są bardzo mokre. Jest obok następna malutka. Urwałem nuchę, ale okej. Dwie takie. No. Tak to ja mogę szukać <laughs> kureczki, nie? Dobra, jeszcze się tu przejrzymy dobrze. Czy tu czasem gdzieś tam się nam nie chowa jakaś?
Dobra, lecimy dalej. I tak to wygląda. I będziemy tu trzaskać trochę. Tam się pod patykami chowają. Dobra. Mamy tu jedną pod patyczkami. Mizerotka taka. A tu jest druga pod patyczkami. O. No że kosimy je cały czas.
Wherever love goes, there is also mystery.
Cyk.
It's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
Ich tu trochę może być. Powiem wam.
Wherever love flows, there is
O, patrzcie, prawie podeptałem.
when we're in too deep. And you and I, we got
O, tu jest cała familia. Nie, dwie są. Dwie są. Tego urwać. Urwaliśmy, no. Cyk. I tą. I szukamy dalej, nie? Tu może być coś? Nie. No i taka to dłubaninka dzisiaj będzie. Tu widzę, jest chyba kureczka. Jest. To są takie mizerotki, widzę. O, takie. Ale dobra. A, te są już takie sklapciałe, wiecie, już, już bardzo mocno dostały deszczu. Tu też jest jedna taka, ale to chyba będzie... Nie, też jest taka se. No dobra, się schowały w mchu. To je wykończyło. No, wilgoć, wilgoć. Mokro jest, fajnie jest, więc dobra. Przy następnych się będziemy widzieć, jakiś kurniczek się rozbije. Tu znajduję jakieś pojedyncze nóżki. Ktoś tutaj cały czas chodzi, ale, ale jest to tak zwany sekundowy gracz. Czyli wpada tu tylko na chwilę, znajduje z dwie, trzy i ucieka, a to miejsce trzeba dobrze obejść. Więc to już jest zadanie dzisiaj dla mnie. <laughs> Zobaczymy, ile się uda rypnąć. No, tak naprawdę to dopiero tu zaczynam się rozkręcać. O, kureczki. Ja takie lubię kurki. O, także tego jest mnóstwo. Tego można rypać i rypać. Cały dzień, jak jest dobre miejsce, to no, cały dzień można poświęcić na to grzybobranie kurkowe. Zaganianie kur do kosza. No nie ma tak dużo, jakbym się spodziewał, wierzcie, że będzie. Ale znowuż jak znajduję, to, to konkretny kaliber, nie? No.
Także jak już mają być, to konkretne są. No i są strasznie pochowane po tym mchu i tak dalej. Ewidentnie, ewidentnie się chowają. Zobaczcie, tu zgniłe aż w tym mchu. I tak to my, kurde, jajecznicy nie zrobimy. <laughs> No jak można tak powiedzieć. O, zobaczcie. Ale w tym to, kurczę, aż pięknie. Wystawał tylko kawałek jej. Ale czujne oko. I gitara. I są tutaj też, zobaczcie, tylko kawałeczek odstaje. O, trawkę podnieść i buch do koszyka. Nie mam zmiłuj. No. I tak się kręci. Mam dzień na kurkowaniu. No i będzie mycia z tymi kurkami, bo jak jest mokro, to one właśnie się strasznie oblepiają tym wszystkim. Ściółeczką. Ale nie ma co płakać, nie? Ważne, że są. Dobra, tu widzę tylko dosłownie skrawek. A jak podejdę, to jest więcej. A że się nachyliłem, to widzę drugą. O. I ta może być solidniejsza nieco. Hu, hu, hu. Nieco, nieco. Dwie. Oje. Dwie. No i pięknie. Takie rzeczy lubię. Takie konkrety. To już są kurki, nie? Zobaczcie. To już są kurki. Jeszcze tu coś mamy takiego kurkowego. Trzeba dobrze przejrzeć, jak zawsze. To jest podstawa. Się nie ruszać za daleko, tylko dobrze obejść. To zawsze te trzy cztery więcej wpadają. Nie ma bata. To jest podstawa. Wszystkimi grzybami, a szczególnie z gąskami zielonymi i sinymi. Sine to jeszcze tak no, wystają, ale, ale te zielone to uwielbiam zbierać i bardzo dobrze sobie z tym radzę, jak wiecie. Także łapeczkę pod filmem zostawić, kto się doczekać nie może tych gąsek zielonych. Dobra, jak coś znajdę, to wtedy wam włączę, pokażę. No, takie rekordy też się trafiają.
Impusie takie małe. No ale tak to jest. Jak się przychodzi za wcześnie i się zrywa przed, przed dojrzewaniem. No kurczę, słabo, nie jest tak wcale aż mega, ale widzę, że tu ktoś po prostu zbiera też, nie? Więc wiecie, no i pewnie pozbierał te, co wystawały, a, a ja z tym sokolim okiem to chapnę wszystko, co zostało, nie? Resztki dla mnie. Kurczę, nie lubię, jak słońce świeci, bo nic nie widzę wtedy. No ale taki mamy klimat. Taki mamy klimat. Jakieś muszki co chwilę po mnie łażą. Muszki, pająki, także w lesie ciężko. Ciężko, ciężko. W lesie ciężko. Myślę, że to już ostatnia będzie. Nie jest tak kolorowo. Myślałem, że tu nikt nie chodzi, bo jest wycinka lasu, ale jak widać, nie tylko ja mam to w dupie. To znaczy, wiecie, no jak, jak tu były maszyny, to nawet nie myślałem o tym, żeby tu wjechać, ale maszyny się już stąd zwinęły i zostało pięć dni im jeszcze w terminie, bo jest tablica, że do ostatniego lipca. A że nikogo tu nie słychać, cisza, no to tak. A jakby było na odwrót, że ktoś tutaj, wiecie, yy, urzęduje i, i słychać te maszyny i tak dalej, no to bym nawet tu nie wszedł, nie? Więc pojechał dalej. Niestety kurkowo by się skończyło szybciej. A tak, zobaczcie. Zobaczcie. Całkiem, całkiem. Fajniusi dzień. Mega długo pochodziłem po laskach. Pozapieprzałem. Płuca czyste. To się nawąchasz tego lasu, tej wilgoci, tego wszystkiego. To jest super dla płuc. Ekstra bym powiedział wręcz. Nie od razu inaczej się czuję. Trochę mnie głowa bolała. To się strzeliło parę piwek wczoraj. No ale leczenie udane. Leczenie udane. Idziemy do drogi. Biorę mojego kochanego psiaczka. I co? I spadamy na chatę. Obrabiać grzyby. Trochę tego jest. Bardzo jestem zadowolony z dzisiejszego grzybobrania. Nie ma to jak, wiecie, taki borowik pięknie stojący, taki duży, nie? Elegancki. To jest najpiękniejsze, co może być. Ale też i bardzo ładne kureczki znalazłem dzisiaj.
Więc dzień jak najbardziej udany. Jakbym się uparł tam, wiecie, pochodzić dalej, to bym pewnie kosz zapełnił tymi prawdziwkami. I jakbym zabierał nóżki robaczywe, to, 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 to też bym pewnie miał już dużo więcej, ale yy, nie zabierałem. Jeszcze w domu to trzeba powykrajać, pewnie troszkę odpadnie tego, nawet sporo, ale trochę zostanie, a to oznacza, że doda się troszkę śmietanki, bo się wrzuci pierw tak, borowiczki, kawałeczki, dodamy soli, żeby puściły wodę szybciej, poddusimy. Następnie w tę taką esencję, taką końcówkę tej esencji dodamy gęstą, kwaśną śmietankę. Nie wiem, czy kwaśną mam, czy ten, ale coś takiego. I następnie do tego dolejemy z pół litra wody i wrzucimy makarona. Wrzucimy makarona i zostawimy to tak na pięć minut i będzie szybciutko zrobione. A jak chcecie to przedłużyć, no to śmietankę, żeby tak troszkę bardziej ją tam zagęściło, wtedy trzeba przytrzymać. E, ale ja tak robię zawsze. Wychodzi fajny, delikatny makaronik z borowiczkami. I to takie moje szybkie dania, takie pięć minut. Wrzucam na, na, na naprawdę konkretny gaz i tylko czekam, aż makaron dojdzie. No ale to taka hamuwa jest. Jak chcecie to zrobić lepiej, no to są inne sposoby i możecie tutaj śmiało się w komentarzach podzielić z tym. Ja uciekam, mafijka jest zajechana. No i co? Trzymajcie się, kochani. I tyle. Do następnego.